Nie ma czegoś takiego jak uniwersalne zasady, więc takie zasady w każdej grupie panują.
Uniwersalne.
One znaczą to, ja się pod tym podpisuję, albo mam trudność, pomóżcie mi się w tym odnaleźć, a jak byliśmy dzieckiem, albo jakby teraz bylibyśmy dzieckiem, to czy to dla nas dalej by było ok, no to to już jest inaczej i wtedy właśnie mamy uspójnienie zasad.
To ja powiem, to ja powiem.
No dobrze, niech będzie. <laughs>
To wyrażenie, które mówi, co jest dla Was ok, żebyście Wy się tutaj czuli wszyscy ze sobą i ze mną, jako nauczycielem, dobrze.
Mamy punkt o tym właśnie chceniu i tutaj jest przeciwdziałanie temu koncertowi życzeń.
Okej. Ale warto to powtórzyć, że tak, życzeń.